Roku, tuż przed południem, piękny letni dzień, kompanie siedemdziesiątego siódmego Pułku Ziemi Nowohuckiej wyszły do akcji.
Okej.
Przemykając się przez zboża i olszaki. Zniknęli w cieniach pobliskiego lasu, gdzie własze przechodziły do historii. Stawały się punktem nadchodzącej walki oddziału Ponurego. Akcja miała rozpocząć się o dziewiętnastej wieczorem, aby w razie konieczności łatwo można było pod osłoną nocy odskoczyć od nieprzyjaciela. O wyznaczonej godzinie jednocześnie silny ogień naszej kawalerii.
Ale na poligonie.
Tereny działania tym razem Niemcy nie stanowiska kilka pocisków wystrzelonych żołnierzy strzelających do za jednym pod ogniem. Zdenerwowany zdenerwowany.
Zaczął krążyć do zwolennika. Zaczął Żołnierze została zostawiona. Biegał między żołnierzami, sztandar przeciwnika wprowadził na i kazał zajmować nową stanowiska, pokazując, że zamierza okazać się. Czas upływał. Linia rozpadała się całą Żołnierze zaczęli rozglądać się za jakimś kręciem terenem. Zostały się czołgać w stronę swoich miejsc. Postanowili zbliżyć się na rzut granatu. Żołnierze usłyszeli Na prawym skrzydle. W ataku ruszyli saperzy. Kolega saper, to na wieży.
Żołnierz podskoczył i celnym strzałem zabił kierowniczego karabinu maszynowa. Ten schron nie da już Niemcom ochrony. Został zdobyty przez Polaków. Chwilowa przerwa. Co dalej? Przygotowywane granaty za chwileczkę powinny ułatwić skok. Marzą żołnierze tylko o tym, żeby wybuch granatu spowodował taką dziurę, że Niemcy nie mogli celnie strzelać. To wystarczy, żeby przeskoczyć i zaatakować ich w zęby. Grenadierzy są już pod kozłami. Przymierzenie się. Granaty, odwiedzione sznurki, zamach i strzał. Pan granator Drill dwadzieścia pięć. Konstrukcja niemiecka, ale jakże skuteczna, tym razem wykorzystywana przez Polaków. Kolejny, kolejne podniesienie kolejnej grupy żołnierzy do ataku. Po przeżytym kryzysie i dojściu porucznika Okonia oraz żołnierzy drugiego plutonu nastąpiło na tym odcinku natężenie ognia. Partyzancka broń maszynowa zaczęła bez przerwy bić w otwory strzelnicze. Żołnierze w okopie zostali zabici, a ci, którzy przeżyli, ci, którzy byli ranni, zostali wyciągnięci. W tym momencie w pobliże zbliżył się, poszedł piwnik Ponury. I tu trafiła go kula z tak zwanego grzybka. Zbliża się do niego jeden z oficerów, aby zorientować się, co się dzieje. Ponury leży. Trzepnął rękami w powietrzu i jak rażony przed chwilą padł na ziemię. Jezus! Krzyknął przeraźliwym głosem adiutant i skoczył w kierunku Ponurego. Zanim przebiegł pół drogi, następna seria przeszyła powietrze. Tym razem porucznik Mały ze złamanymi nogami padł twarzą na ziemię. Tuż przy Ponurym znalazł się doktor i dostał postrzał w łopatkę. Piekło trwało nadal. Z jednej strony stojący Niemcy, którzy poddali się do niewoli, z drugiej strony strzelający bunkier. W tym bunkrze był schowany podoficer S S.
W krótkich męskich słowach Mały pchnął na ten bunkier swoich żołnierzy, którzy przerwali tę kanonadę. Wszyscy włącznie z Niemcami wychodzą na przedpole. Nie będzie już ochrony. Ogień z polskiej strony, ogień prowadzony przez karabiny maszynowe, ogień prowadzony przez granatnik, moździerz. Wszystko to razem doprowadziło do zdobycia punktu. Z tyłu wbiega sanitariuszka. Lekarz, sanitariuszka starają się pomóc Ponuremu. Jontek delikatnie podniósł głowę dowódcy i położył ją na swoich kolanach. Jontek, wycharczał Ponury, co z bunkrami? Jontek, dławiąc się od płaczu, powiedział: Sztucpunkt, komendancie, zdobyty. Jontek, szarpał słowa Ponury, powiedz żonie i rodzicom, że ich bardzo kochałem i że umieram jak Polak. I pozdrówcie Góry Świętokrzyskie. Ja już nie dotrzymam. Zacytowaliśmy tekst na podstawie książki Cezarego Chlebowskiego, ale jest też inny tekst kogoś, kto brał udział w tej walce. Tymczasem Ponury otworzył oczy i długo wpatrywał się w doktora Jontka pochylonego nad nim. Słuchał, szepnął. Ja nie wyżyję. Pożegnajcie ode mnie wojsko, pozdrówcie Góry Świętokrzyskie, pożegnajcie Kresy, przełożonym powiedzcie, żem zginął jak Polak. Tu chwila ciszy, ciężko Ponury oddycha, z ogromnym wysiłkiem. Aha, niech Ostoja obejmie dowództwo. Na ustach pokazały się małe krople krwi. Odetchnął głębiej, tak jakby chciał chwilę odpoczynku złapać. Przymknął oczy i już się nie odezwał. Oddał ducha. Porucznik Okoń posłał natychmiast gońca z hiobową wieścią. Natychmiast przekazał dowództwo poruczniko-, porucznikowi Kwaśnemu. Porucznik Okoń nie stracił głowy. Po pierwsze przypilnował, żeby nie rozstrzelano niemieckich jeńców. Taki był rozkaz Ponurego. Ani jeden Niemiec, który się podda, ma nie być zastrzelony. Opatrzono jeńców, posadzono ich na poboczu drogi, opisano, jakie leki dostali, jak zostali opatrzeni i zostawiono ich odsieczy, która z pewnikiem już nadchodziła. Zorganizował Okoń wozy ze słomą dla zabitych i rannych. Doktor Jontek, mimo postrzału, Zajął się rannymi, koordynował udzielanie pomocy, chodził po polu walki, mając nadzieję, że ktoś z żołnierzy żyje, że leży tylko z powodu wstrząsu pourazowego, że da się go obudzić, da się go podnieść, da się go przenieść na punkt opatrunkowy. Żołnierze nie mogą uwierzyć, że ich legendarny dowódca zginął w tej walce. Żołnierze zabezpieczają punkt, zostawiają jednego z żołnierzy na warcie, natomiast sami udają się, aby zorganizować natychmiastowe przeniesienie ciała komendanta. Jeńcy już odeszli. Jeńcy już odeszli. Teraz trzeba zorganizować porządek na pobojowisku. Rozstawia się, rozstawia się warty. Ktoś z żołnierzy sprawdza, czy przypadkiem Niemcy nie żyją. W takiej sytuacji najgorszym byłoby oddanie strzału przez kogoś pominiętego. Pojawił się wóz konny. To nie jest nic dziwnego, że mieszkaniec wsi, słysząc strzały, sam się nie stawił na pobojowisku. Trzeba było go, trzeba było go y, przywołać. To cywil. Jednak kiedy już go przywołano, wjechał i nie on tylko, inni także, i pozwolili, pozwolili zebrać rannych, no i najważniejsze, znieść z pola walki ukochanego dowódcę. Ukochanego panoczka, jak go nazywali miejscowi, dobrodzieja. A niewielu zasłużyło na taki przydomek od ludności miejscowej. Przypomnę dla młodzieży, bo młodzież może nie kojarzyć, że Jewłaszcze, Nowogródczyzna to dzisiaj Białoruś. I ludzie zamieszkujący te wioski to Białorusini. Oczywiście Białorusini należeli do grup, do grupy narodowej najbardziej lojalnej względem Rzeczpospolitej. No chociażby słynna walka dywizji złożonej z samych Białorusinów pod Mławą, gdzie przez Niemców zostali nazwani Żelazną Dywizją.
Trzeba było żołnierza tam walczącego zabić, żeby zdobyć jego miejsce bronione. Nie dało się z nim negocjować. Wycofywali się tylko na wyraźny rozkaz dowódców. Szli do ataku, jeśli nie mieli amunicji, na bagnety. Więc byli nastawieni pozytywnie do oddziału. Przypominam jeszcze raz, drodzy Państwo, że nie wchodzimy. Ja dla młodzieży mam informację, że stoję na takim pudełku na podwyższeniu i pod moimi butami jest bardzo dużo łusek dla Was. Także nie wchodźcie na pole, ja Wam wydam łuski. Tutaj, gdzie ja stoję, stoję na takim dużym kuferku, gdzie jest naprawdę tysiące łusek. Będziecie mieli możliwość.
Obracamy się i grupami zbiórka na wysokości słupa.
Uwaga, rekonstruktorzy oddziałów niemieckich, powstańcie! Koniec rekonstrukcji. W tej chwili bardzo proszę, chciałem jeszcze Państwu przedstawić oddziały, żebyście wiedzieli, kto się dzisiaj złożył na naszą inscenizację.
Popłakałeś się, ja też.
Otrzymałem pytanie, dlaczego nie rekonstrukcja, a inscenizacja. Drodzy Państwo, rekonstrukcję prowadzi się w miejscu, gdzie się to działo historycznie, a inscenizację w każdym dowolnym innym. Więc myśmy tu zainscenizowali je właśnie na Białorusi, ale nie jesteśmy na Białorusi. Bardzo proszę, oddziały strony polskiej już się ustawiły. Poczekamy na oddziały strony niemieckiej. Zwrócę Państwu uwagę na wygląd. To nie było normą w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, że oddziały tak wyglądały jak partyzantka nowogródzka. Mieszkańcy Nowogródczyzny bardzo dbali o to, aby przypominać swoim wyglądem wojsko przedwojenne. Jeśli zaczynało brakować mundurów wojskowych, farbowano mundury listonoszy i leśników. Przerabiano je. Jeśli zaczęło brakować tego, przerabiano mundury niemieckie. Ale za każdym razem pilnowano, żeby na głowie była, jeśli to możliwe, rogatywka polska. Osoby, które interesują się, fascynują historią, wiedzą, że rekonstruktorzy grup odtwarzających Niemców ubrani są w późny rodzaj umundurowania. To już nie jest ten mundur, z którym Niemcy wkraczali do Polski w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Sporo się zmieniło.
W czterdziestym czwartym roku także Niemcy używali także sporo zdobytnej broni radzieckiej, stąd proszę się nie dziwić obecnością pepeszy w dłoniach niemieckiego żołnierza. I uwaga, przedstawiam stronę polską. Bardzo proszę, aby wyczytana grupa albo wyczytany rekonstruktor wyszedł do przodu i żeby Państwo wiedzieli, kto skąd pochodzi. Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznej czwartego Pułku Piechoty Legionów Kielce. Krok do przodu. Oklaski. I wstąp. Kielecki Ochotniczy Szwadron Kawalerii imieniem trzynastego Pułku Ułanów Wileńskich. Jak widzicie, na potrzeby zechcieli, byli tak mili się spieszyć. Spieszyli się do nas, ale i pieszo wystąpili. Wstąp. Grupa Partyzant Stalowa Wola. A więc widzimy, że grupa ze Stalowej Woli przyjechała do nas także z sylwetkami niemieckimi. W tym Unteroffizier dowodzący w, w polu. Strona niemiecka. Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznej Batalion Tomaszów.
Ja nie jestem
neunundzwanzig Falke Division.
Prawie od siebie. A dowodziłeś
Jeszcze raz przypomnijmy, kto ze Stalowej Woli. Partyzant Stalowa Wola. Hubert Kaczmarczyk. Jako dostarczyciel części, nie tylko on nam dostarczył, ale jako dostarczyciel części wyposażenia. Grupa Bojowa Kielce. Natomiast w składzie, w składzie em, Batalionu Tomaszów, czyli Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznej Batalionu Tomaszów, są także reprezentanci Muzeum Orła Białego w Skarżysku Kamiennej. Poproszę tylko o właśnie, tak, o pokazanie się. Jak Państwo odwiedzicie kiedyś Muzeum Orła Białego, to ci sympatyczni em, ludzie będą tam nieraz Państwa oprowadzać, albo będziecie ich widzieć, jak pieczołowicie pracują przy sprzęcie, no, który wymaga dopieszczenia, aby funkcjonował tak jak w czasie drugiej wojny światowej. Bardzo proszę, oklaski dla nich wszystkich. Konferencjerkę, czyli